Gdy po pewnym czasie wrócił do Kafarnaum, posłyszano, że jest w domu.
Zebrało się zatem tylu ludzi, że nawet przed drzwiami nie było miejsca.
A on głosił im naukę i przyszli do niego z paralitykiem,
którego niosło czterech. Nie mogąc z powodu tłumu przynieść go do niego, odkryli dach nad miejscem, gdzie Jezus się znajdował.
I przez otwór spuścili nosze, na których leżał paralityk. Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka:
Dziecko, odpuszczone są twoje grzechy.
A siedziało tam kilku uczonych w piśmie, którzy myśleli w sercach swoich: czemu on tak mówi? On bluźni.
Któż może odpuszczać grzechy, prócz jednego Boga?
I Jezus poznał zaraz w swym duchu, że tak myślą, i rzekł do nich: czemu myśli te nurtują w waszych sercach?
Cóż jest łatwiej powiedzieć paralitykowi: odpuszczone są twoje grzechy, czy też powiedzieć: wstań, weź swoje nosze i chodź?
Otóż, żebyście wiedzieli, iż Syn Człowieczy ma na, zie- na ziemi władzę odpuszczenia grzechów, rzekł do paralityka: mówię ci, wstań, weź swoje nosze i idź do swojego domu.
On wstał, wziął zaraz swoje nosze i wyszedł na oczach wszystkich. Zdumieli się wszyscy i wielbili Boga, mówiąc: nigdy jeszcze nie widzieliśmy czegoś podobnego.
Potem wyszedł znowu nad jezioro, cały lud przychodził do niego, a on go nauczał.
A przechodząc, ujrzał Lewiego, syna Alfeusza, siedzącego na komorze celnej, i rzekł do niego: pójdź za mną. Ten wstał i poszedł za nim.
Gdy Jezus siedział w jego domu przy stole, wielu celników i grzeszników siedziało razem z Jezusem i jego uczniami.
Wielu bowiem było tych, którzy szli za nim.
Niektórzy uczeni w piśmie spośród faryzeuszy, widząc, że je z grzesznikami i celnikami, mówili do jego uczniów:
Czemu on je i pije z celnikami i grzesznikami? Jezus, usłyszawszy to, rzekł do nich: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają.
Nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników.
Gdy przyszli do uczniów, ujrzeli wielki tłum wokół nich i uczonych w piśmie, którzy rozprawiali z nimi. Skoro go zobaczyli, zaraz podziw ogarnął cały tłum i przybiegając, witali go.
On ich zapytał: o czym rozprawiacie z nimi? Jeden z tłumu odpowiedział mu:
Nauczycielu, przyprowadziłem do ciebie mojego syna, który ma ducha niemego.
Ten, gdziekolwiek go pochwyci, rzuca nim, on wtedy się pieni, zgrzyta zębami i drętwieje.
Powiedziałem twoim uczniom, żeby go wyrzucili, ale nie mogli.
Odpowiadając im, Jezus rzekł: o plemię niewierne, jak długo mam być z wami? Jak długo mam was znosić? Przyprowadźcie go do mnie.
I przywiedli go do niego.
Na widok Jezusa duch zaraz począł miotać chłopcem, tak, że upadł na ziemię i tarzał się z pianą na ustach.
Jezus zapytał ojca: od jak dawna to mu się zdarza? Ten zaś odrzekł: od dzieciństwa.
I często wrzucał go nawet w ogień i w wodę, żeby go zgubić. Lecz jeśli coś możesz, zlituj się nad nami i pomóż nam.
Jezus mu odrzekł: jeśli możesz, wszystko możliwe jest dla tego, kto wierzy.
Zaraz ojciec chłopca zawołał: wierzę, zaradź memu niedowiarstwu. A Jezus, widząc, że tłum się zbiega, rozkazał surowo duchowi nieczystemu:
Duchu niemy i głuchy, rozkazuję ci, wyjdź z niego i więcej w niego nie wchodź.
A ten krzyknął i wyszedł, silnie nim miotając. Chłopiec zaś pozostał jak martwy, tak że wielu mówiło: on umarł.
Lecz Jezus ujął go za rękę i podniósł, a on wstał.
A gdy przyszedł do domu, uczniowie pytali go na osobności: dlaczego my nie mogliśmy go wyrzucić? Powiedział im: ten rodzaj można wyrzucić tylko modlitwą i postem.
Po wyjściu stamtąd przemierzali Galileę. On jednak nie chciał, żeby ktoś o tym wiedział. Pouczał bowiem swoich uczniów i mówił im: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi.
Ci go zabiją, lecz zabity po trzech dniach zmartwychwstanie. Oni jednak nie rozumieli tych słów, a bali się go pytać.
Tak, przyszli do, do Kafarnaum. Gdy był już w domu, zapytał ich: o czym to rozprawialiście w drodze?
Lecz oni milczeli, w drodze bowiem posprzeczali się między sobą o to, kto z nich jest największy.
On usiadł, przywołał dwunastu i rzekł do nich: jeśli ktoś chce być pierwszym, niech będzie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich.
Potem wziął dziecko, postawił je przed nimi i objąwszy je ramionami, rzekł do nich: Kto jedno z tych dzieci przyjmuje w imię moje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał.